Witam. Mm, Chciałem wszystkich powiadomić o jednej rzeczy. Mamy koniec świata. Wiecie czemu? Gimper wbił dwa miliony subskrypcji. Czyli teraz, jeśli nie wiecie, kim jest Gimper, to jest taki youtuber, który nigdy nie mógł wbić dwóch miliona. W każdym razie teraz mm, musi zrobić bombsite B i, i no i właściwie bombsite B to jest główny cel e, tej podróży. Wreszcie udało się nam do niej dotrzeć. Więc nie wiem, co teraz będzie ze światem, ale jeśli już się nie zobaczymy, to, to, to przepraszam, to przepraszam. Nie, nie, tak poważnie. <laughs> Kurna. E, Gimper wbił dwa miliony subów. Nie wiem, czy wiecie, ale zajęło mu to około mm, dwa lata prawie może? Może nawet dwa lata. E, I co? <laughs> I to jest po prostu mm, nie tyle fajnie, w sensie cieszę się, gratulacje Gimper czy coś, ale to jest zabawne po prostu, nie? Bo teraz Gimper <laughs> musi stworzyć, musi zrobić wszystko, co obiecał na te dwa miliony. Więc będzie ciekawie i tylko wyczekujemy. Panie Gimper, dotrzym- powiedział pan coś, więc musi pan tego teraz dotrzymać. Panie Gimper, panie Tomaszu Działowy. No. Więc, ym, więc te przepowiednie mówiące o tym, że Requer, e, jego montażysta, y, prędzej wbije dwa miliony niż, prędzej wbije milion, przepraszam, niż Gimper wbije dwa miliony, są nieprawdziwe. I, i właściwie to tyle. Ja, i to był taki film dla beki. Nie, żartuję, to jest bardzo poważna sprawa. Z tego nie wolno sobie żartować, bo to nie jest absolutnie śmieszne. Pozdrawiam.